Daniel Myśliwiec został nowym trenerem Piasta Gliwice. Po około 8 miesiącach bezrobocia trener Myśliwiec wraca do pracy po zwolnieniu z Widzewa. Szczerze mówiąc, spodziewałem się raczej zejścia pięterko niżej, do pierwszej ligi, a jednak na 39-latka zdecydował się klub z Ekstraklasy. Piast to czerwona latarnia ligi. Za trenera Möldera zupełnie nic nie działało. Wyniki były fatalne i to kolejny sezon, w którym w Gliwicach jedyne, co się liczy, to zapewnienie dalszego bytu w lidze, przetrwanie w Ekstraklasie. Trener Myśliwiec w Widzewie poradził sobie bardzo dobrze, biorąc pod uwagę to, jaką kadrą dysponował i jak wygórowane miał oczekiwania. Jasne, końcówka była bardzo nieudana, ale jak pokazał czas, i tak klub z Łodzi czekało przemeblowanie, więc tak czy siak Daniel Myśliwiec zakończyłby pracę w Widzewie. Warto pamiętać też o pracy trenera Myśliwca w Stali Rzeszów. Tam wygrał drugą ligę i jako beniaminek na zapleczu Ekstraklasy wywalczył miejsce dające grę w barażach. W Piaście gra kilku naprawdę fajnych zawodników. Tam jest potencjał ludzki, by stworzyć dobry zespół i to wykorzystanie potencjału będzie najważniejsze w pracy trenera Myśliwca. Czy Piast utrzyma się w Ekstraklasie? Daj znać w komentarzu.